Podobno dwie osoby się tutaj zatrzymały, jednak Dorian S., czyli sprawca, krzyknął do tych osób jakoś wulgarnie, aby stąd po prostu sobie poszły. Witam Państwa w dzisiejszym odcinku Miejsca Zbrodni i dosłownie się na nim znajdujemy. A znajdujemy się na ulicy Żurawiej 47 w Warszawie. Jest to tak naprawdę ścisłe centrum, zaraz mamy ulicę choćby Marszałkowską. Tutaj 25 lutego 2024 roku, czyli w tym roku, kiedy nagrywamy ten materiał, doszło do brutalnej napaści, wykorzystania na tle fizycznym 25-letniej Lizawety, która została zaatakowana o godzinie 5 rano właśnie w tym miejscu. Dzisiejszy odcinek będzie niełatwy, bo to bardzo świeża sprawa, która wciąż gdzieś się toczy, a sprawca czeka nadal na proces. W dzisiejszym odcinku postaram się tę historię przedstawić najrzetelniej jak mogę, z oddanym szacunkiem i też swoistą wrażliwością, ponieważ ta tragedia naprawdę poruszyła też i mnie. Zapraszam Was na odcinek. Lizaweta, czyli ofiara tej napaści, była uchodźczynią, konkretnie pochodziła z Białorusi. Miała podobno dość trudne dzieciństwo, wychowywała się w domu dziecka i rodzice zostali pozbawieni, obligatoryjnie też i praw rodzicielskich i przybyła tutaj do Polski, aby miała lepsze jutro, tutaj chciała sobie ułożyć życie. Była osobą podobno bardzo wrażliwą, utalentowaną, mianowicie dorabiała w ten sposób, że można było na jej Instagramie zobaczyć, jakie szyje takie piękne, bawełniane czy wełniane czapki, które można było zakupić i miała na to nawet sporo chętnych. Zajmowała się też make-upem, malowała, klientki były bardzo zachwycone i zadowolone z jej usług i po prostu tutaj próbowała w jakikolwiek sposób się utrzymać. Miała też partnera, który pomagał jej tutaj w Warszawie. Podobno była bardzo dobrą osobą, była wrażliwa, jak mówię, utalentowana artystycznie i właśnie dotrzemy tutaj do tej przykrej historii, która wydarzyła się 25 lutego 2024 roku.
Kiedy wracała z imprezy towarzyskiej i została brutalnie zaatakowana, czego następstwem była niestety jej śmierć. Liza wracała z jakiejś imprezy, posiadówki, no z jakiejś imprezy czy spotkania towarzyskiego. Nagle idąc, minęła napastnika, jak się potem okaże, który, jak ją ujrzał, założył kominiarkę i dzierżył w ręku nóż. Postanowił zaatakować ją od tyłu, podłożył nóż pod jej gardło i zaciągnął właśnie w to miejsce. Ta brama o godzinie 5 jest jeszcze zamknięta, więc to wszystko działo się tak naprawdę na tych schodach, które tutaj widzicie. Podobno doszło do tego, że te ubrania zdarł do takiego stopnia, że żeby nie wydała z siebie jakiegoś krzyku, to te podarte ubrania włożył w jej usta, aby na przykład nie krzyczała. Jednak kiedy tutaj do tego doszło, no to zabrał też jej portfel, w którym znajdowały się karty płatnicze i dwa telefony komórkowe, bo podobno, jak twierdzi napastnik, miało to mieć motyw rabunkowy. Jednak przez 30 minut postanowił tutaj, na tym chłodzie, wykorzystać Lizę fizycznie, a w następstwie uciec. Według różnych relacji podobno dwie osoby się tutaj zatrzymały, jednak Dorian S., czyli sprawca, krzyknął do tych osób jakoś wulgarnie, aby stąd po prostu sobie poszły. On po wszystkim zostawił ją tutaj nagą na pastwę losu. Nie wiem, jakim cudem ta ulica mogła być pusta, ale dopiero dozorca odnalazł Lisę w tym miejscu, jak leżała, ponieważ nie widział całej sytuacji, ponieważ robił wtedy obchód. Widok był podobno makabryczny. Dozorca wezwał policję i służby ratunkowe, które tutaj przyjechały. Zaczęły się czynności ratujące jej życie, gdzie została przewieziona do szpitala imieniem Dzieciątka Jezus w Warszawie, gdzie niestety potem zmarła.
Cała sytuacja w tamtym miejscu trwała ponad pół godziny, a sprawcą okazał się Dorian S., który od niedawna mieszkał tak naprawdę w Warszawie. Jednak co stało się po całej sytuacji, kiedy Lizaweta leżała już po tej sytuacji? Sprawca według relacji świadków miał normalnie pójść sobie, bo miał na sobie kominiarkę i miał ten nóż w ręku, więc on szykował się na napad i miał pójść do pobliskiego sklepu po paczkę papierosów. Właściciele sklepu, którzy obsługiwali Doriana, mówili, że nie zapomną jego twarzy do końca życia. Wszystko w ogóle na monitoringu się zapisało. On zdawał się nie mieć żadnych emocji. Nie był ani przerażony, ani nie oglądał się za siebie jakby, no, czuć, że nie czuł, że coś wokół niego złego się dzieje, tylko normalnie kupił paczkę papierosów, wyszedł z tego sklepu, zapalił tego papierosa i poprosił jeszcze właśnie przed tym nawet jakąś grupkę młodzieniaszków, którzy mu dali ognia, bo no ewidentnie nie miał zapalniczki przy sobie. Dorian normalnie po całej sytuacji wsiadł z Placu Konstytucji w tramwaj numer 4 do swojego mieszkania, gdzie mieszkał wraz, uwaga, ze swoją dziewczyną na ulicy Rakowieckiej, czyli to jest na Starym Mokotowie, i jakby nigdy nic, po prostu sobie tam funkcjonował. Tego samego dnia policja postanowiła, że muszą znaleźć sprawcę. Liza trafiła do szpitala w bardzo ciężkim stanie. Okazało się też, że Dorian ją dusił do takiego po prostu stanu, że ona nie była w stanie wydać z siebie nawet dźwięku. Doszło do takiego niedotlenienia mózgu, że Liza była podtrzymywana przez aparaturę w szpitalu i po paru dniach, po 5 dniach, 1 marca zmarła. Dorian tego samego dnia został schwytany przez policję. Jak wychodził ze swojego mieszkania, też jakby nigdy nic, gdzie właśnie, jak mówiłem, mieszkał ze swoją dziewczyną i no naprawdę to był, można powiedzieć, że policja tutaj naprawdę się popisała, jeśli chodzi o czas działania. Szkoda, że po fakcie. Telewizja TVN zaczęła już robić dokument dla programu Uwaga. To jest ich cykl dokumentalny, gdzie no chodzili po tych osiedlach, po tych miejscach, gdzie Dorian chodził. Pojechali też do jego rodzinnej miejscowości, czyli do Myszkowa. Potem, jak mówiłem, on się przeprowadził do Warszawy i wypytywali, jaki to był człowiek, czy spokojny, czy wykazywał się jakimiś dziwnymi cechami, które mogłyby świadczyć o tym, że coś jest z nim nie tak.
Sąsiedzi mówili, że w mieszkaniu, gdzie mieszkał ze swoją kobietą, dochodziło do częstych awantur. Jak to określiła jedna z sąsiadek, nawet mówiła, że mieli się tam, jak to określiła, lać. Były burdy, awantury. Natomiast w Myszkowie jego znajomi mówili, że no był osobą dziwną, lubiącą sobie podobno użyć środków psychoaktywnych, lubiącą się bawić. No było w nim coś niepokojącego. Potem wychodziły jeszcze inne fakty, że miał fascynować się właśnie morderstwami na tle cielesnym. Podobno czytał książki o takich sprawcach i mordercach, miało go to fascynować. No i to już w samym sobie jest dziwne. Aczkolwiek też nie klasyfikujmy, że ktokolwiek się interesuje, prawda, takimi sprawami, to zaraz świadczy to o tym, że jest skłonny do takiej zbrodni. Właśnie ci znajomi mówili, że był dziwny, ale no nikt by nie powiedział, że mógłby się do czegoś takiego posunąć. Dorian na policji mówił, że z początku, że to miało mieć tło rabunkowe, że on potrzebował pieniędzy, stąd ukradł portfel, telefony, karty płatnicze, wykorzystania Lisy miał już nie pamiętać, jednak po jakimś czasie przyznał się do czynu, gdzie obecnie czeka na wyrok. Lisa walczyła o życie ponad 5 dni, jak mówiłem. Nawet była utworzona zbiórka przez jej partnera i zebrano ponad 500 000 złotych na jej leczenie, ponieważ Lisa, jak wspominałem, nie miała tutaj ubezpieczenia zdrowotnego, no bo nie posiadała pracy, była poszukującą pracy. Od razu po całej sytuacji rozgorzała dyskusja. Jak ukarać Doriana? Jak cała sytuacja ma się zakończyć? Od razu ludzie oburzeni tą historią odnaleźli profil Doriana na Facebooku, gdzie padało wiele niecenzuralnych słów w kierunku jego, jego ojca i jego matki. Podobno matka Doriana mierzy się z ogromnym hejtem. Ojciec sprawcy wystosował nawet komunikat, ponieważ dochodziło już do takiego linczu publicznego, że musiał do tego jakoś się odnieść. Pozwolę sobie przytoczyć ten post, który przekleję tutaj, nie pamiętam, nie chcę umczknąć słówka, więc przeczytam ten jego wpis. Dla was jest to sensacją, dla nas jest to tragedią. Proszę, dajcie spokój, bo ten cały hejt z człowieczeństwem nie ma nic wspólnego, a wasza nienawiść to tylko wizytówka, jakimi jesteście ludźmi. Oddałbym swoje życie tej dziewczynie, gdybym mógł. I chcę wam powiedzieć, że nie zostawimy Doriana, bo jaki rodzic w potrzebie zostawia własne dziecko? Dla was jest bestią, ale dla mnie synem. I pomyślę, co zrobił, i że całe życie będzie za kratami, nie przyjmuje tego do głowy. No myślę, że lincz wobec rodziców jest jak najbardziej bezzasadny. Rodzice tego nie popełnili. Mieliśmy w historii wiele takich przypadków, że ktoś z dobrego domu okazywał się mordercą, zabójcą czy po prostu złym człowiekiem. Bardziej bym optował za zmianą polskiego prawa, ponieważ już mówi się, że ten czyn może być różnie interpretowany. Bardzo poruszył mnie fragment artykułu, który został napisany na Krytyce Politycznej. I też przytoczę wam ten cytat, bo on idealnie obrazuje, jak w Polsce traktuje się ofiary wykorzystywania na tle fizycznym. Gdyby Lisa przeżyła, zapewne czytalibyśmy o tym, w co była ubrana, dlaczego szła sama, dlaczego o tej godzinie, co krzyczała i czy to było aby na pewno jasne, że nie chce tego obcowania płciowego i woła o pomoc. A może miała alkohol we krwi i każda z tych informacji mogłaby zostać użyta przeciw niej. Uwierzcie, że znam osoby, które przeżyły atak seksualny i wiele z tych osób mówiło mi też wprost. Nie zgłosiłam tego. Dlaczego? Bo miałam koleżankę, która na policji była pytana właśnie, w co była ubrana, czy aby nie prowokowała sprawcy, ponieważ nadal w Polsce jest to, że ze sprawcy robi się ofiarę, a z ofiary robi się sprawcę. I absolutnie ta sytuacja obnaża polskie prawo, jakie jest mętne, jakie jest niedopracowane i jakie ma dziury. Liczę, że sprawca zostanie ukarany w sposób należyty i że ta sytuacja może spowoduje jakieś zmiany prawne. Chłopak Lisy w wywiadzie dla Gazety Wyborczej, kiedy wypowiedział się już po tej sytuacji, już jeszcze przechodząc żałobę swojej partnerce, powiedział jedno: nigdy nie chcę zapominać Lisy. Chciałbym jedynie zapomnieć ostatni miesiąc z jej życia. A teraz pojedziemy na cmentarz północny, gdzie Lisa została pochowana, gdzie odbył się jej pogrzeb i jako ekipa zapalimy symboliczny znicz, oddać hołd jej niesłusznie oddanej ofierze.
Znajdujemy się na cmentarzu komunalnym, tak naprawdę na cmentarzu północnym na ulicy Kazimierza Wójcickiego w Warszawie, gdzie brutalnie, no nie bójmy się tego słowa, zamordowana i wykorzystana Lizaweta została pochowana. Jako ekipa Miejsca Zbrodni postawiliśmy znicza ku pamięci tej dziewczyny. Przykro się na to patrzy. No na razie jest po prostu taki no skromny kopczyk, gdzie pewnie za pół roku stanie tutaj grób z prawdziwego zdarzenia. No przykro się na to patrzy. 25 lat to nie jest no, wiek na spoczywanie w takim miejscu. Trochę trudno jest też zebrać słowa, jak się na to wszystko patrzy. Są portrety, wiązanki, są znicze. Widać, że no, ludzie tutaj przychodzą i dbają, aby pamięć o tej dziewczynie nie minęła. Pogrzeb odbył się 14 marca, więc całkiem niedawno temu. Był tutaj w kaplicy na cmentarzu północnym. Mianowicie trumnę niosły kobiety w imię właśnie też jakby takiej solidarności. Rodzina zażyczyła, aby nie przynosić jakiejś dużej ilości zniczy, tylko przynosić białe kwiaty właśnie, które no, są jakimś rodzajem symbolu straconego życia. No z pewnością ta śmierć wzbudziła dyskusję na temat karania osób, które dopuszczają się aktów przemocy fizycznej na tle cielesnym. Muszę mówić w ten sposób, wybaczcie. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że no jest to przykry widok i jak zazwyczaj na tym kanale mówię o różnego rodzaju morderstwach, zabójstwach, jakichś grup przestępczych, tak tutaj no, ta ofiara została złożona niepotrzebnie, co już też wspominałem. Chłopak Lizawety powiedział, że możecie ten grób odwiedzić, zamarzemy dla pamięci tej dziewczyny imię, nazwisko, zresztą nie widać tutaj za wiele. Bo aż jak ktoś chce przyjść, postawić znicz, to rodzina wyraziła taką zgodę.
Chciałbym się oto już wizytą na cmentarzu pożegnać z wami i chciałem powiedzieć, że to już byłoby na tyle w tym odcinku. Był to trudny odcinek do zrealizowania. Uwierzcie, że to nie są łatwe sprawy. To nie są łatwe tematy. Więc może tym razem jedyne co zrobię, to podziękuję po prostu mojej ekipie, czyli Julii i Rafałowi za pomoc w realizacji tego odcinka, jak i Rafałowi w szczególności za to, że podał pomysł na ten odcinek, żeby właśnie uhonorować pamięć Lisy właśnie na dzisiejszym odcinku. I tymi słowami to zakończę. I oby sprawiedliwości stało się zadość.